Witam, dzisiaj pokrótce pogramy sobie Zero Ko albo A65M Zero Ko. Nie wiem, nazywajcie sobie to jak chcecie. Ja po prostu przejdę do bitewki, trochę poopowiadam o tej maszynce, bo jest dosyć ciekawa. Wiecie, co jest najciekawsze w tym samolocie właśnie Zero Ko? Że jest to samolot premium, który jest dostępny do zakupu od 10 lat. Od wyjścia aktualizacji 1.27, czyli tam nawyki aktualizacji, która była pierwszą aktualizacją WTK, jakby kiedy gra już była dostępna jako tam open becie. Że jak w 2013 to ja miałem z 11 lat, tak mam 20 lat, 21 lat już prawie mam, więc nie wiem, słyszę czasami, że ludzie mnie nazywają kidosem, mam 21 lat. Muszę chyba co jakiś czas to przypominać na filmach. <laughs> Bo możecie się spytać, skąd mam takiego niebieskiego skina. Pokrótce powiem, że po prostu był event w Japonii na jakieś tam dekoracje i po prostu w WTK rzucili kod promocyjny, który macie na ekranie. Niestety ten kod promocyjny nie działa, ale dawał takiego skina z Zero Ko. No i niestety, też jak mówiłem wcześniej, ten pojazd po 10 latach znika ze sklepu. Ogólnie jest to najbardziej opłacalny chyba pojazd, jaki mógłby być ze sklepu, bo macie 5.0 pojazd z czwartej ery, więc pozwalający na badanie samolotów odrzutowych japońskich. Też posiadający chyba w miarę dobre zarobki. Tylko od razu mówię, w tym materiale będę latał prawdopodobnie jak gówno. Ja nie umiem grać tłoków. W ogóle ja jakoś nie lubię grać samolotów tłokowych, bo to jest głównie do nagrywania jest to takie średnie, trzeba przyznać. Gdzie ty lecisz, ty A6M5 inny? Chyba była tam jakiś cel inny. Tam mamy Dorniera, który mam nadzieję, że nie poleci mi na dupsko. Co to było? Jakiś strzał. Wiecie, co jest najgorsze? Tutaj widzę, że leci z 7 graczy, nie chcę, tak na okolicze. I nie chcę się wpierdzielać w tych 7 graczy, bo wlatywanie w połowę enemy teamu, jak nie cały enemy team, no nie jest to najlepszy pomysł. Wolę sobie się wycofać, nabrać wysokości i dopiero lecieć na walkę, bo tak to... No licho by było, jakby tak wlecieć w tych wszystkich graczy. Chociaż widzę tutaj tego I-225, on byłby ciekawym kąskiem do zaatakowania. Już widzę, że zaczyna się po prostu faza bitwy, że wszyscy wlatują w siebie. Mam nadzieję, że te dwa samoloty wyżej na mnie nie zeskoczą. Dobra, chodź tu Jaku 3. Trafienie, dobra, nie odbijamy do góry, tylko odbijamy w inne cele. Nie ma co latać tempo za jednym samolotem. Z wróg czy nasz? Nasz. Kurwa. Wiecie, co jest najgorsze? Ja już nie ogarniam, co się dzieje w bitwie.
Mój mózg po prostu... <laughs> Mówię wam szczerze, mój mózg jak już dochodzi do pierwszego blackoutu na pilocie, już po prostu przestaje ogarniać. O. Kurde, jaka klimatyczna bitwa, lotniskowce, Japonię na Amerykę. Tylko kwestia tego, że każdy gra Zero, bo to jest tak opłacalna premka, ale normalnie się bitwa historyczna trafiła, widzowie. Kiedy ja grałem taką bitwę normalnie? Chociaż mała bitewka, ale zobaczcie. Dziś tu pewnie Yamato pływa, to chyba jest Yamato. Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli to nie Yamato. Ale to mi wygląda na Yamato. Gdzie on jest? To o. To co, widzowie, trzeba wygrać tą bitewkę dosłownie historyczną. Może jest mało ludzi na mało ludzi, ale... Kurde, ale taką fascynację mam tym, że dosłownie taka bitewka się trafiła. No ale jak widzicie po lobby, to że akurat kosztuje ten samolot 7,5 euro, no widać, że po prostu dużo ludzi kupuje ten pojazd. Ja nie sugeruję, żeby kupować oczywiście ten pojazd, ale jeżeli nie wiecie, co kupić do WTK, to no tak tylko sugeruję, że Zero jest dosyć dobrym pomysłem, tym bardziej, że w środę znika ze sklepu, już nie będzie się go dało kupić. W ogóle dawno na tej mapie nie grałem, bo to chyba mapa taka typowo ABK-owa. O, Mustang. Dobra. Żeby mnie nie rozwalił. Dobra, trafiliśmy go. Odbijamy, nie ma co się na Mustanga na czołówkę nawalać, bo jednak Mustangi dużo działek mają. I tylko tyle. Wiem, komentarz dzisiaj jest na poziomie światowym. No i tyle z historyczny. Co się dzieje z tymi drzewami? Czy to mój karta moja umiera? <laughs> Nie, dopiero co... Ty, kiedy ja kupiłem? Niecałe pół roku temu kupiłem kartę graficzną. No nie mówcie, że umiera, albo... Nie, to prędzej chyba te drzewa są takie niebieskie. Wyglądają, jakby były z jakiegoś Fallouta. Ale tak sobie, widzowie, patrzę w Wikipedię. Bardzo rzetelne źródło informacji, wiem. I się w ogóle dziwię, że Mustangi, Thunderbolty były używane na Pacyfiku. Bardziej kojarzę, że ten samolot jest bardziej używany na froncie europejskim, bo jednak coś tam było na Pacyfiku używane. Czy też, szanujmy się, no Pacyfik był ważniejszy dla Ameryki, jeśli chodzi o zwycięstwo w wojnie. A, widzę, że też dosyć dużo osób lata wywernami S4 po promocjach. Czyli to chyba jest low tier. Który wywerna mają? Nie wiem nawet, który wywerna mają BR, ale chyba mają mniejszy od tych Zero. Tam B25 lata. No, w końcu chyba jakiś niższy BR się trafił niż te 5, 6050.
Dobra, ten B-25 tak lata, że aż mnie kusi, żeby go rozwalić. Po prostu tak mi podlatuje pod celownik. To tak mnie kusi, żeby go rozdupczyć. Sorry, wyrażę ci, ukradnę go prawdopodobnie, ale tak kusi. Chociaż zrobię jednego fraga na odcinku. Pyk, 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 pyk. W ogóle taka ciekawostka, B-25 to jest chyba mój pierwszy bombo... Aha, jednym strzałem mi wszystko na żółto zrobił. Normalnie mi jednym strzałem w samolot w papieża zamienił. No co, może wrócę na lotnisko i tyle. Mała przerwa. Ty, to jest drugie lotnisko. Tu można lądować w ogóle, w miejscu, gdzie rozwaliłem tego. W miejscu, gdzie rozwaliłem właśnie tego bombowca, jest lotnisko drugie, więc akurat będzie mniejsza przerwa od bycia w bitewce. Właśnie spoko są te mapy, gdzie są dwa lotniska. Jedno takie wysunięte na start bitwy, ale drugie do naprawiania się podczas bitwy. Akurat takie mapy propsuję, że występują w WTK-u. Kurde, stresuje mnie ten Jak 3, co tam leci sobie na 5 kilometrach i nawalał się przed chwilą z jakimś innym samolotem, ale chyba go zdjęło. Tu w ogóle bombowiec leci, gra go nie spotuje. Gdzie ten bombowiec leci? Na lotnisko już A, tu jest baza, dobra. Jak widzicie, naprawiłem się, nie padłem na lotnisku, możemy wracać do bitewki. Ten Jak 3 zmniejszył wysokość. Tylko że ten Jak 3 na mnie nie leci. O, dobra, dobra. Chyba na mnie ten Jak 3 nie leci, tylko na tego Spitfire'a, więc pomóżmy Spitfire'owi. 2 na 1 zróbmy. Wow, trafiłem. Dawaj. Mam nadzieję, że ten Jak 3 nagle nie zrobi jakiegoś manewru, że mi na dupę wleci. O kurwa, leci na dupę. Step Jak 3, nie rozdupiaj mnie. Ja nie ogarniam, co się dzieje wokół mnie. O, dobra. Pewnie prawdopodobnie jakimś większym pilotom WTK-owym już oczy krwawią od mojego stylu latania, ale... No co się dziwicie, jak ja w ogóle tłoków nie gram w WTK-u. Nie. W sumie nadal lecę, mogę się naprawić. Ale tylko chłopa działka rozwaliły z lotniska. Ten jeden przypadek, kiedy działka z lotniska faktycznie pomogły. Dobra, ale w sumie widzowie lądujemy sobie skrzydła. Co tam? Fajnie, że mnie gra akurat nie wywaliła do hangaru od razu. Nie wiem, jak to działa w WTK, że raz gra cię wywala do hangaru, raz nie, ale to chyba zależy specyficznie od samolotu, bo kojarzę na przykład jak ten J6K1, premkowym samolotem japońskim, którym większość czasu głównie grałem, właśnie na Japonii. Jak zrobiło się fikołka i walnęło się na kokpitem do góry nogami, no to od razu zdychałeś, a niektóre samoloty.